W New Jersey Ray wraca do domu po zmianie w porcie. Jego była żona Mary zostawia dzieci w jego domu, aby Ray mógł się nimi zaopiekować, podczas gdy ona odwiedza rodziców w Bostonie. Rachel wita się z ojcem, ale Robbie całkowicie go ignoruje. Później w wiadomościach mówią o Ukrainie pogrążonej w niemal całkowitej ciemności z powodu dziwacznych burz z piorunami, które nawiedziły kraj w środku nocy. Najwyraźniej impulsy elektromagnetyczne przerwały dopływ prądu, a następnie nastąpiło trzęsienie ziemi. Ray przekonuje Robiego, aby pograł w baseball, ale chłopiec nadal nazywa go po imieniu zamiast tatą i powtarza, jak bardzo nienawidzi przychodzić tutaj. Sfrustrowany Ray rzuca piłką przez okno, a Robbie wraca do swojego pokoju. Rachel próbuje udzielić ojcu rady, ale ten postanawia zamiast tego zdrzemnąć się. Kilka godzin później Ray budzi się i odkrywa, że Rachel zamówiła jedzenie dla siebie. Ray je to jedzenie, dzwoniąc do Robiego, który nie odbiera. Rachel wyjawia, że Robbie wziął samochód Raya i objechał. Zdesperowany Ray wychodzi z domu, aby sprawdzić, czy garaż jest pusty, ale jego uwagę rozpraszają ludzie na ulicy patrzący w niebo. Robi to samo i jest zszokowany widokiem ogromnej, ciemnej burzowej chmury. Wkrótce wiatr zaczyna wiać dość mocno i Ray zdaje sobie sprawę, że wieje w kierunku burzy, co nie ma sensu. Nagle wiatr ustaje, a w chmurze zaczynają błyskać pioruny, nie wydając żadnego dźwięku. Ray uważa, że to zabawne, ale Rachel się boi, więc szybko wracają do środka. Pioruny uderzają w te same miejsca, co niepokoi Raya, więc w końcu chowają się pod stołem. Po kilku minutach pioruny ustają, a Ray sprawdza dom. W całym budynku nie ma prądu, ale nawet urządzenia, które nie potrzebują energii elektrycznej, takie jak telefon stacjonarny i zegarek, nie działają. Wybiega na zewnątrz i odkrywa, że wszystkie samochody również przestały działać. Robbie jest w pobliżu i czuje się zagubiony, więc Ray każe mu iść do domu i zostać z siostrą, podczas gdy on zbada sytuację. Kiedy Ray podchodzi do warsztatu samochodowego, jego znajomy mechanik mówi mu, że rozruszniki samochodów są spalone, mimo że nie znajdowały się w pobliżu pioruna. Następnie dołącza do tłumu zgromadzonego w pobliżu kościoła, aby obejrzeć dziurę w ulicy spowodowaną uderzeniem pioruna. Ray chwyta kawałek gruzu i jest zaskoczony jego zimnem. Nagle słychać dudnienie dochodzące z podziemia i wszyscy cofają się, gdy na całej ulicy zaczynają pojawiać się pęknięcia. Zaczynają niszczyć budynki i samochody w okolicy, a kiedy ulica pęka, kościół zostaje zniszczony. Miejsce na ulicy porusza się okrężnym ruchem przez sekundę, po czym zapada się, tworząc dół, do którego wpadają samochody. Ludzie uciekają w panice, gdy dziura wypluwa samochód. Następnie z dziury wyłaniają się ogromne trójnożne nogi i miażdżą samochód, za którym chowa się Ray, ale udaje mu się zrobić unik w ostatniej chwili. Wkrótce pojawia się gigantyczna maszyna, która okazuje się być obcym robotem. Po wydaniu głośnego dźwięku otwiera ogień do tłumu, likwidując ludzi próbujących uciec. Nawet ci, którzy próbują uciec samochodami, zostają trafieni promieniami. Ray próbuje ukryć się w sklepie, ale zabójcze promienie docierają nawet do środka, nie wspominając o samochodach wyrzucanych przez okna.
Po długim biegu Rayowi udaje się uciec, idzie drogą, podczas gdy za nim nadal rozpadają się budynki. Chowa się za ścianą i obserwuje, jak trójnóg odchodzi. Teraz może wrócić do domu, ale jest w takim szoku, że nie wie, co powiedzieć swoim dzieciom. Myje się i w końcu wraca do siebie. Ray ogłasza, że wyjeżdżają i nakazuje dzieciom zacząć się pakować. Przed wyjazdem upewnia się, że zabrał broń. Na ulicy wiele osób próbuje opuścić miasto. Ray wkłada dzieci do samochodu, który mechanik w końcu zdołał naprawić, i prosi go, aby pojechał z nimi, ale mechanik odmawia. Podczas gdy się kłócą, trójnóg strzela za nimi i wywołuje pożar. Ray odjeżdża z rodziną, a mechanik ginie od promienia lasera. Gdy pędzą ulicami, Ray każe dzieciom pozostać w ukryciu. Za nimi nadal eksplodują budynki i pojazdy, niszcząc całe miasto. Kiedy samochód dociera do autostrady, nie ma zbyt wiele miejsca, aby przejechać, ponieważ dziesiątki pojazdów przestały działać, a tłumy ludzi uciekają pieszo. Rachel nie może przestać krzyczeć, więc Robbie stara się ją uspokoić. Ray opowiada im wszystko, co widział, i wysuwa teorię, że burza z piorunami miała na celu obudzenie maszyn. W końcu docierają do dzielnicy Mary, która nie została jeszcze zaatakowana, i postanawiają na razie zatrzymać się w jej domu. Robbie próbuje zadzwonić do domu swoich dziadków, ale linia jest martwa. Zapasy, które Ray przyniósł z domu, to tylko resztki, więc jedyne, co może przygotować, to kanapki z masłem orzechowym, jednak Rachel musi mu przypomnieć, że ma alergię. Żadne z dzieci nie chce jeść, a Ray z frustracji rzuca chlebem w okno. Kiedy zapada noc, ogłasza, że dla bezpieczeństwa będą spać w piwnicy. W środku nocy rodzina zostaje obudzona przez szelest gałęzi, błyski światła i odgłosy warczenia dochodzące z okna. Nagle w okolicy rozlega się przeraźliwy pisk, a cały dom drży, gdy światła stają się coraz jaśniejsze. Hałas staje się coraz bardziej przenikliwy, więc Robbie ciągnie swoją rodzinę do piwnicy tuż przed tym, jak przez okno wlatują płonące odłamki. Rayowi udaje się zamknąć drzwi, zanim ogień do nich dotrze, i teraz cała trójka pozostaje w ciemności. Następnego ranka Ray wychodzi i odkrywa, że piwnica jest w ruinie. Kiedy idzie na górę, odkrywa, że większość okolicy została zniszczona przez katastrofę lotniczą. Widzi ekipę dziennikarską szukającą jedzenia, więc prosi o informacje. Okazuje się, że te obce maszyny pojawiły się na całym świecie i są pilotowane przez kosmitów, którzy przybyli podczas burzy z piorunami. Są one również wyposażone w nieprzeniknione osłony, co oznacza, że wojsko toczy przegraną walkę. W tym momencie słyszą hałas, więc ekipa telewizyjna natychmiast odchodzi. Ray zabiera swoją rodzinę, a Robbie potrzebuje chwili, aby w szoku popatrzeć na swój zniszczony dom, zanim dołączy do pozostałych w samochodzie. Kiedy docierają na wieś, Ray wyjaśnia, że pojadą do Bostonu, aby znaleźć Mary. Robbie powtarza, że chce wrócić i walczyć z kosmitami, więc dochodzi do kłótni między nim a ojcem. Kiedy Rachel mówi, że musi skorzystać z toalety, Ray zatrzymuje samochód, aby mogła pójść do lasu. Podchodzi do rzeki i z przerażeniem widzi setki unoszących się na wodzie ciał. Ray również to zauważa i szybko zabiera ją z powrotem do samochodu. Kiedy widzą przejeżdżający konwój wojskowy, Robbie błaga ich, aby zabrali go ze sobą, ponieważ desperacko pragnie zemsty.
Ray znów zaczyna się z nim kłócić, ale to Rachel przekonuje brata, aby wrócił do samochodu. Podczas podróży Robbie nie przestaje płakać, więc Ray pozwala mu prowadzić, mimo że nie ma prawa jazdy. Wieczorem docierają do obszaru, gdzie wielu uchodźców próbuje znaleźć sposób na ucieczkę. Robbie przestraszył się i oddał kierownicę ojcu. Tłum szybko otacza samochód, waląc w niego i błagając, aby ich zabrano. Kiedy jeden z mężczyzn wskakuje na maskę, Ray przyspiesza, aby go zepchnąć. Pozostali wpadają w gniew i rzucają przedmiotami w pojazd, zasłaniając mu widok. Ray omal nie potrąca jednej z osób i w ostatniej chwili musi wykonać manewr unikowy, w wyniku czego samochód uderza w słup. Tłum wykorzystuje okazję, aby potrząsać samochodem i wybić szyby, nie zważając na to, że mogą się przy tym zranić. Robbie i Ray zostają wyciągnięci z samochodu, a Ray musi walczyć z grupą mężczyzn, aby powstrzymać ich przed dotarciem do jego córki. Jest ich zbyt wielu i nawet pomoc Robiego nie wystarcza, więc Ray każe Rachel wysiąść. Jednak ludzie zaczynają wspinać się do środka przez wybite szyby, a ona nie ma miejsca, aby się poruszyć. Nagle Ray strzela w powietrze, co w końcu sprawia, że ludzie się cofają. Kiedy ratuje Robiego z tłumu, inny mężczyzna celuje w głowę Raya. Mężczyzna zmusza Raya, aby ten wyciągnął Rachel, zanim objedzie samochodem. Następnie rodzina wchodzi do restauracji i obserwuje, jak ludzie znów zaczynają walczyć o samochód, słysząc po drodze wiele strzałów. Dzieci nie mogą uwierzyć, że ich ojciec ma teraz załamanie nerwowe. Chwilę później cała trójka dołącza do tłumu przechodzącego most pieszo i widzi tysiące ogłoszeń o zaginionych osobach. Ci, którzy słyszeli informacje w wiadomościach, potwierdzają, że dzieje się to na całym świecie, a Europa ucierpiała najbardziej. W końcu docierają do miasta, w którym nadal jest prąd, a nawet przejeżdża pociąg. W dokach Hudson wolontariusze proszą o oddanie krwi. Ray jest zaskoczony, widząc w tłumie starego przyjaciela, ale jego uwagę odwraca widok odlatujących ptaków. W tym momencie na wzgórzach pojawiają się trójnogi i wszyscy wpadają w panikę. Wojsko zaczyna blokować rampy, aby powstrzymać przytłaczający tłum przed szturmem na statki, na których nie ma już miejsca. Gdy samochody spadają do oceanu, przyjaciółka Raya błaga o pomoc, ale on jej nie słyszy, ponieważ spieszy się, aby zabrać swoje dzieci na statek tuż przed zamknięciem rampy. Ray zdaje sobie wtedy sprawę, że jednak jest miejsce, ale bez względu na to, jak bardzo prosi funkcjonariuszy, nie wpuszczają oni nikogo więcej na pokład. Ludzie są tak zdesperowani, że próbują nawet wisieć na rampach i w końcu spadają, gdy statek odlatuje. Robbie szybko wspina się na szczyt rampy z drugiej strony i pomaga ludziom, którzy nadal wiszą. Nagle w wodzie pojawia się wir, a przed nimi wyłania się trójnóg. Przewraca on jeden z promów, powodując wypadnięcie ludzi i samochodów do morza. Pojazd zepchnął rodzinę Raya pod wodę, a oni widzą uwięzionych w nim uchodźców. Podczas gdy inne statki również się przewracają, Ray i jego dzieci wypływają na powierzchnię i zaczynają płynąć tak szybko, jak tylko mogą, aby uniknąć macek trójnoga, które wyławiają ludzi z wody. Na szczęście rodzina udaje się dotrzeć do brzegu i z przerażeniem obserwuje, jak trójnogi nadal ścigają ludzi również na lądzie. Cała trójka biegnie dalej i wbiega do lasu, gdzie z nieba spadają kawałki ludzkich ubrań. Dołączają do tłumu idącego drogą, a Robbie zaczyna przyspieszać, gdy widzi przejeżdżający konwój wojskowy.
Nad nimi przelatują odrzutowce, a oni dołączają do konwoju, aby stoczyć bitwę na wzgórzach. Ray musi odłożyć Rachel i pobiec za Robim, aby powstrzymać go przed dołączeniem do bitwy. W całym obszarze słychać eksplozję, a Ray potrząsa Robim, aby ten opamiętał się. W tym samym czasie para myśli, że Rachel jest sama i zabiera ją, więc Ray musi puścić Robiego, aby pobiec za nią. Zdeterminowany Robi biegnie, aby dołączyć do walki, a Ray odzyskuje Rachel, ale teraz musi patrzeć, jak wojskowe ciężarówki zjeżdżają z wzgórza w płomieniach. Trójnogi zbliżają się do miasta, więc Ray i Rachel muszą uciekać, zostawiając Robiego. Mężczyzna o imieniu Harlan widzi ich i zaprasza do ukrycia się w swojej piwnicy. Rachel nadal jest wstrząśnięta po stracie brata, a Ray próbuje ją przekonać, że później go znajdą, więc na razie powinna się wyspać. Jednak kiedy prosi o swoje ulubione kołysanki, Ray nie zna żadnej z nich. Śpiewa przypadkową piosenkę, a kiedy Rachel w końcu zasypia, przyjmuje drinka od Harlana, który stracił całą rodzinę, ale ma w piwnicy zapasy, które wystarczą im na jakiś czas. Harlan zdaje sobie sprawę, że jeśli maszyny były pod ziemią, oznacza to, że obcy byli tu przed ludzkością i obserwowali ich przez cały ten czas. Nagle budynek zaczyna się trząść, a z sufitu spadają gruzy, tworząc dziurę w piwnicy. Harlan zabiera Raya do okna i pokazuje mu, że trójnogi się osadzają. Następnie wyjawia, że pozwolił Rayowi ukryć się u siebie, ponieważ ma nadzieję, że razem będą mogli walczyć z trójnogami. Wśród gruzów i na ścianach Ray znajduje tajemnicze czerwone pnącza. Następnie Ray słyszy hałas i każe wszystkim się schować, tuż przed tym, jak macka trójnoga wchodzi do piwnicy. Kiedy macka zostaje odwrócona przez szczura, Ray wykorzystuje okazję, aby się wymknąć i ponownie połączyć z Rachel. Poruszają się za każdym razem, gdy macka zmienia kierunek, aby uniknąć wykrycia. Harlan przygotowuje się do ataku siekierą, ale Ray gestem przekonuje go, żeby tego nie robił, więc Harlan ostrożnie przechodzi pod macką, aby dołączyć do Raya. Niestety, wydaje dźwięk i zwraca na siebie uwagę trójnoga, ale Ray znajduje lustro i szybko się za nim chowają. Macka daje się nabrać na ten trik i prawie odchodzi, ale wraca, gdy widzi poruszającą się stopę. Grupa szybko się porusza i ucieka, zanim trójnóg może ich znaleźć, pozostawiając but, który przekonuje trójnoga, że nikogo tam nie ma. Macka w końcu opuszcza piwnicę, jednak fale na wodzie wskazują, że zbliża się coś innego. Po usłyszeniu odgłosu tłuczonego szkła, cała trójka wyłącza światła i ponownie się chowa. Teraz prawdziwi kosmici wchodzą do środka i niebezpiecznie zbliżają się do grupy, która czeka na okazję, aby zmienić miejsce ukrycia. Harlan wyjmuje broń i chce strzelać, ale Ray po cichu walczy z nim, aby go powstrzymać, podczas gdy obcy z ciekawością przyglądają się ludzkim przedmiotom. Kiedy Harlanowi udaje się odebrać broń Rayowi, Róg wzywa obcych z powrotem do ich trójnogów. Czerwone pnącza nadal rozprzestrzeniają się po całej piwnicy, a Harlan krzyczy, gdy widzi coś w oknie. Ray przygląda się bliżej i odkrywa, że obcy porywają ludzi, aby wyssać ich krew. Następnie rozpryskują krew na ziemię, aby użyźnić czerwoną roślinę. Zdesperowany Harlan zaczyna kopać dziurę w piwnicy, myśląc, że uda mu się wykopać tunel prowadzący do stacji metra w mieście.
Wciąż krzyczy nie moja krew i uderza Raya łopatą, gdy ten próbuje go powstrzymać. Następnie Ray zakłada Rachel opaskę na oczy i każe jej śpiewać, zakrywając uszy. Teraz może podejść do Harlana i szybko go zlikwidować. Kiedy wraca, Ray obejmuje Rachel i zasypiają razem. Chwilę później macka powraca, a Rachel budzi się w samą porę, by krzyknąć, gdy ją widzi. Ray natychmiast uderza ją siekierą, aby ją powalić, podczas gdy Rachel biegnie na górę, a następnie uderza ją wielokrotnie, aż się łamie. Macka znika, ale Rachel nadal krzyczy, więc Ray pędzi na górę, aby ją znaleźć. Kiedy otwiera drzwi wejściowe, z przerażeniem odkrywa, że podwórko jest pokryte pnączami i krwią. Ray szuka swojej córki, a kiedy dociera na szczyt wzgórza, zauważa, że krew pokrywa cały obszar. Nagle za nim ląduje trójnóg, więc Ray musi uciekać. Próbuje ukryć się w ciężarówce, ale trójnóg podnosi ją i zaczyna niszczyć. Zanim zdąży zlikwidować Raya, odwraca jego uwagę krzyk Rachel dochodzący z pobliska. Podnosi ją i odchodzi, niszcząc po drodze kolejne budynki. Ray biegnie za nim, znajduje wojskową ciężarówkę i zabiera kilka granatów, które zaczyna rzucać w robota. Statyw podnosi Raya i wrzuca go do kosza pełnego ofiar, w tym Rachel. Podczas gdy Ray sprawdza, co z córką, mniejsza macka sięga do kosza, aby złapać kolejną ofiarę. Kiedy macka sięga ponownie, Ray popycha Rachel na bok i sam zostaje złapany. Mężczyzna natychmiast chwyta go za rękę, a tłum pomaga mu wyciągnąć go z powrotem. Wychodząc, Ray zostawia granaty w maszynie i po wielu wysiłkach pozostałych osób wraca do kosza. Granaty wybuchają, a trójnóg zaczyna się rozpadać, powodując rozlanie krwi i upadek koszy. Na szczęście lądują one na roślinach lub drzewach i wszyscy są bezpieczni, podczas gdy trójnóg się zawala. Rano Ray, Rachel i tłum w końcu docierają do miasta, gdzie ptaki żywią się obcymi pnączami. Ray chwyta dziwną roślinę i zauważa, że jest teraz biała, co oznacza, że umiera. W pobliżu na budynku rozpadają się trójnogi, a żołnierz wyjaśnia, że nie pokonali ich, tylko maszyny zaczęły zachowywać się nieobliczalnie i same się rozpadły. Żołnierze eskortują tłum przez miasto, ale wkrótce pojawia się kolejny trójnóg. Ledwo się porusza, a ptaki już latają nad nim. Ray zdaje sobie sprawę, że skoro ptaki są blisko, to osłona musi być wyłączona, więc informuje o tym żołnierzy. Natychmiast zajmują pozycję i otwierają ogień, skutecznie zestrzeliwując trójnoga, aż spada on na budynek. W trójnogu otwiera się właz, a pilot obcego próbuje się z niego wyczołgać, ale natychmiast ginie. Następnie Ray zabiera Rachel do domu swoich teściów, gdzie szczęśliwie spotykają się z Mary, a nawet z Robim. Później naukowcy odkrywają, że to lokalne bakterie zlikwidowały obcych. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.